Czy robisz coś dziwnego przed wejściem na boisko? Niektórzy piłkarze robią i uważają, że przynosi im to szczęście. Cristiano Ronaldo. Dla większości kibiców żywa legenda. Kiedy wychodzi na boisko, każdy jego ruch wygląda perfekcyjnie zaplanowany. Ale jest w tym coś więcej niż tylko profesjonalizm. Cristiano od lat wchodzi na murawę prawą nogą. Zawsze. Nie ma znaczenia, czy to finał Ligi Mistrzów, czy zwykły trening w klubie. Prawa noga pierwsza. To jego mały talizman. Jak sam kiedyś powiedział, to wprowadza go w odpowiedni nastrój i sprawia, że od pierwszej sekundy czuje pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. To drobiazg, ale w jego głowie to pierwszy krok do zwycięstwa. Paul Pogba to zupełnie inna historia. Tam, gdzie Cristiano jest poważny i skupiony, Pogba stawia na energię i luz. Zanim wybiegnie na boisko, potrafi rozkręcić prawdziwą imprezę w szatni. Włącza głośniki, puszcza swoje ulubione kawałki i zaczyna tańczyć. Nie dla żartu, nie dla zabawy. Choć wygląda to właśnie tak. Ale po to, żeby wyrzucić z siebie stres i napięcie. Jak sam mówi, taniec odblokowuje jego ciało i głowę, sprawiając, że na murawę wychodzi już pełen pozytywnej energii. Jak tu jesteś, to zostaw komentarz, który przesąd jest dla ciebie najdziwniejszy. Gareth Bale, były gwiazdor Realu Madryt, to człowiek od precyzji. Jego rytuał jest prosty, ale niezmienny od lat. Najpierw zakłada jedną skarpetkę, potem buta, dopiero później drugą skarpetkę i drugiego buta. I tak przed każdym meczem. Dlaczego? Bo kiedyś zupełnie przypadkiem zrobił to właśnie w tej kolejności, a potem zagrał jeden z najlepszych meczów w swojej karierze. Od tamtej pory żadnych zmian. Nie ma w tym wielkiej filozofii. Ale Bale wierzy, że to właśnie ten mały nawyk przynosi mu szczęście. Kylian Mbappé to kolejny przykład piłkarza, który potrzebuje swojej tam strefy komfortu przed meczem. Jego sposobem jest muzyka. Nie byle jaka. Zawsze ta sama playlista, francuski rap, który towarzyszy mu od lat. Nie dodaje nowych piosenek, nie usuwa starych. Dla niego to jak podróż w czasie. Powrót do momentów, gdy grał jeszcze na ulicznych boiskach w Bondy, marząc o wielkiej karierze. Kiedy słucha tych kawałków, przypomina sobie, skąd pochodzi i dlaczego w ogóle zaczął grać. Erling Haaland, człowiek maszyna, stworzony do zdobywania bramek. Kiedy patrzymy na jego fizyczność i dynamikę, łatwo pomyśleć, że po prostu urodził się takim zawodnikiem. Ale Haaland również ma swój przedmeczowy rytuał. Zanim wyjdzie na boisko, je dokładnie to samo danie. Kurczaka i makaron. Zawsze bez wyjątków. Dla niego powtarzalność to klucz. Nie chce ryzykować, że zmiana jednego szczegółu w jego rutynie wpłynie na to, jak zagra. Mówi, że to danie daje mu energię i poczucie stabilności, które potrzebuje, żeby być w swojej najlepszej formie. Robert Lewandowski ma rytuał, który wydaje się wyjątkowo osobisty. Tuż przed meczem, często już w tunelu prowadzącym na boisko, delikatnie obraca swoją obrączkę lub pierścionek. To dla niego symbol szczęścia, ale też sposób na przypomnienie sobie o rodzinie. Mówi, że ten drobny gest daje mu spokój. Pomaga się wyciszyć i ustawić myśli na właściwy tor. Mohamed Salah łączy sport z wiarą. Zanim zabrzmi pierwszy gwizdek, modli się, a potem dotyka czołem murawy. To jego sposób na wyrażenie wdzięczności i prośbę o powodzenie. Nie jest to pokazówka.
Robi to niezależnie od tego, czy gra przed tysiącami fanów na Anfield, czy w meczach wyjazdowych. Dla Salaha to chwila skupienia, która pomaga mu odciąć się od presji i zagrać z czystą głową. Ale jedno jest pewne, w piłce nożnej nie chodzi tylko o to, jak szybko biegasz, czy jak mocno kopiesz piłkę. Czasem chodzi o to, żeby czuć się gotowym. A jeśli komuś pomaga w tym skarpetka, muzyka czy talerz makaronu, to może właśnie w tym kryje się sekret jego sukcesu. Jak podoba Wam się taki format, to zostaw like i suba.